Jedno z najciekawszych zjawisk w Gryfinie jajomat.
To jest nie pierwszy, bo na górce też jest. Chyba na górce też jest.
24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu jajka.
To jak on się teraz to oszczęduje, ja pierdolę.
Jest dokładny opis, da pan radę. 11:30 w południe ruszyłem, ale bardzo nieśpiesznie sobie jadę. Jestem, <clears throat> przepraszam, ponownie w centrum Gryfina i ponownie pokazuję wam malowniczy gryfiniański most. Codziennie inaczej i codziennie pięknie wygląda. Dzisiaj, jak widzicie, niebo bardzo malownicze. Od czasu do czasu przebija nawet słońce, ale jest zimno. W tej chwili coś około 6 stopni. Zapowiadają, że maksymalnie gdzieś koło 16 dopiero ma się pojawić 10. A więc generalnie, choć pogoda jest niezła, nie ma deszczów i tak dalej, to chłód będzie nam chyba towarzyszył jeszcze tygodnie. Tak przynajmniej wygląda z prognoz. Nie ma co spodziewać się, jak to ostatnimi laty bywało, kwietniowych upałów. Fajnie to i nie fajnie. Najbliższe noce mają być z temperaturami ujemnymi. Chciałem powiedzieć mrozami, ale nie ma co demonizować. Do minus 5 stopni, a więc nie ma tragedii. Plany, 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 plany. No jadę z Odrą na południe i myślę, że przynajmniej do Kostrzynia tak będzie, a potem będę musiał zdecydować, czy skręcam z Wartą do Gorzowa Wielkopolskiego, czy też dalej z Odrą, ale nie chcę wybiegać tak daleko. Na razie jadę z Odrą do Kostrzynia. Witajcie w Krzywym Lesie niedaleko Gryfina. Byłem tu w zeszłym roku, ale pewnie wielu z Was zaczęło obserwować wyprawę później lub nie pamiętają. Taka ciekawostka przyrodniczo-etnograficzna, ponieważ ten las oczywiście nie jest krzywy naturalnie. To człowiek tak uformował te drzewa. Natomiast nie do końca wiadomo kto i po co. Są różne na ten temat hipotezy i legendy. Natomiast najbardziej prawdopodobna wydaje się taka, że ktoś potrzebował specyficznie wygiętego drzewa, nie wiem, do produkcji wręg, do produkcji beczek i tak uformował sporą połać lasu, z której zostało tyle, ile widać. Jest tu tych drzew sporo.
Intrygujące, ciekawe miejsce. Niektóre z tych par drzew stojących blisko siebie wyglądają jak jakieś nogi bardzo wysokich troli. Ale troli na górze nie ma. Jadę sobie takimi polnymi dróżkami wzdłuż koryta Odry. Rzadko ją widuję w tych miejscach. Akurat ta droga biegnie dosyć od Odry daleko. Jest polna, miejscami piaszczysta. I tak sobie spokojnie jadąc ujechałem jak do tej pory około 20 km, więc bardzo niewiele. Jeszcze trochę pojadę. Jest bardzo przyjemnie. Temperatura jest taka, zrobiła się taka znośna, akurat do jazdy. Myślę, że jeszcze z półtorej, dwie godziny można spokojnie i nieśpiesznie popedałować. Witam z Widuchowej. Pewnie wieje mocno, więc będzie szumieć. Chciałem Wam pokazać, jestem nad Odrą. Jest dopiero 4:30 po południu, więc mógłbym jeszcze jechać, ale po co jechać, jak jest takie piękne miejsce na nocleg. Widuchowa leży nad samym brzegiem Odry. Domyślam się, że te kamienne pozostałości murów to pozostałości murów zamku z XIII wieku, który, jak wyczytałem w internecie, tutaj stał. Wieś pochodzi już z X wieku, była to osada słowiańska. Wiele razy oczywiście historia sprawiała, że zmieniała się przynależność tych rejonów. Nawet należały do Szwedów przez jakiś czas, a teraz należą do mnie. Ano, po drugiej stronie oczywiście Niemcy, jeżeli ktoś nie wie. Miał być bardzo spokojny wieczór, a tu awaria. Niby drobiazg, spadł mi łańcuch, spadł między wolnobieg a koło. No i zaklinował się tak, że nie wiem, czy uda się go wyjąć bez odkręcania wolnobiegu. A do odkręcania wolnobiegu oczywiście nie posiadam narzędzia. No więc walczę dalej. No wyłaź. No nie rób mi tego, no wyjdź. O kurde. No dobra, chyba się udało. Jadę nad tą Odrę odpoczywać. No i mój nocleg na tę noc.
Już po zachodzie słońca, ale jeszcze coś tam na horyzoncie świeci. Miejmy nadzieję, że będzie cicho i spokojnie. Zabudowania ludzkie bardzo blisko. Jedni mówią, że to dobrze, inni, że to gorzej. Tak czy inaczej wydaje się, że tutaj spokojnie będę mógł odpocząć. No to ja już się bujam.